Dobra, chłopaki, przerwa na lunch.
Jestem taki głodny, mógłbym zjeść wilka. To chodź, zjemy coś dużego, dzisiaj mamy burgery.
Ta, najemy się dosyta.
Idą. Chłopaki, idziecie na obiad?
Mamy owoce i ciasteczka.
Chodźcie, podzielimy się.
O, moje ulubione ciastka! Ale nie wolno nam tego jeść, to ma mnóstwo kalorii. Dobra dziewczyny, dzięki za zaproszenie.
Gdzie utknęliście? Idziemy na lunch.
Częstujcie się, chłopcy.
My już się najadłyśmy. A czemu Kirilla nie ma z wami?
Zaraz po niego zadzwonimy, on nie wie, ile tu jest dobrego jedzenia. Kiril, chodź tu, dziewczyny mają masę smakołyków.
Chłopaki, tam jest zdrowy lunch dla prawdziwych koszykarzy. A tu też jest pyszne jedzenie, zobacz, mam banana.
Chłopaki, częstujcie się.
Chłopaki, częstujcie się.
Dobra. Macie jakieś owoce?
Pomarańcze, banany, co chcesz?
To dajcie banana.
Chłopaki, dzisiaj zagraliście świetnie.
Podziwiamy was.
Koszykarze i koszykarki są najlepsi.
Aha, niedługo zawody.
Aha.
Widzicie, nasza przyjaźń z chłopakami idzie coraz lepiej.
To dopiero początek.
Co robisz dziś wieczorem?
Big, nie podrywaj mnie, lepiej zwróć uwagę na Laurę. Dziewczyny, obiad się skończył, a chłopaków jeszcze nie ma. Czy to nie dziwne? Tak, oni nigdy nie opuszczają obiadu. Dziewczyny może przygotowują się do zawodów i nie mają czasu zjeść. Nie wierzę w to, dziewczyny, znamy chłopaków bardzo dobrze i wiemy, że uwielbiają jeść. Dziewczyny, lepiej spakujmy drugie śniadanie i zabierzmy je na boisko do koszykówki. Chłopaki będą się cieszyć. To prawda, dziewczyny, zapakujmy im coś. Szykujemy lunchboxy. Zdrowe jogurty dla koszykarzy. Nat, przynieś proszę butelkę czystej wody. Okej. Dziewczyny, mam nadzieję, że chłopaki to docenią. Tak, inaczej zaczną gadać z koszykarkami. A o czym oni będą z nimi rozmawiać? One są głupie. Chłopaki chyba lubią rozmawiać z głupimi dziewczynami, ale umawiają się z mądrymi. Okej, zanieśmy chłopakom lunch. Czysta woda, Diano, tak jak prosiłaś. Dziękuję. Dziewczyny, zaniesiemy chłopakom lunch i kontynuujemy trening. Hmm. Musimy, maskotka już na nas czeka. <laughs> Kiril, jesteś taki słodki, jak się śmiejesz.
<laughs> A to komplement?
<laughs>
To prawda, Kiril. <laughs>
Dziewczyny, myśleliśmy, że jesteście nudne, a jesteście całkiem spoko.
Tak, jesteśmy normalnymi dziewczynami.
Tak, jesteśmy normalnymi dziewczynami.
<laughs> Stop. Co?
<laughs> Nie wierzę, czy oni urządzili sobie piknik? Jestem w szoku, wygląda na to, że postanowili zjeść z Red Evils. Widzicie, dziewczyny, szykujecie dla nich drugie śniadanie, a oni sobie siedzą z Red Evils. To co, idziemy do nich? Nie, dziewczyny. Jeżeli czują się tak dobrze i dobrze się bawią, to niech się dobrze bawią. Diana, jesteś zła? Dziewczyny, nie jestem zła, ale jestem po prostu zszokowana zachowaniem chłopaków. Te Red Evils podrywają naszych chłopaków, a chłopakom to nie przeszkadza. Hej, króliczki!
Hej dziewczyny.
Hej dziewczyny.
Cześć, a co wy tu robicie? Stella wyrzuciła nas z willi. Moim zdaniem trochę przesadza. O, znowu coś przeskrobałyście. Wiecie, koteczki, nie będziemy się teraz zajmować waszymi problemami. Mamy problemy z Red Evils i naszymi chłopakami. Ach, Red Evils, one są obrzydliwe. A może wy pomożecie nam, a my pomożemy wam? My się szybko uporamy z Red Evils. Hmm, brzmi interesująco, a od kiedy chcecie nam pomóc? Wy macie problemy, my mamy problemy, to wzajemna pomoc.
Dziewczyny, wy macie lunchboxy, macie tam jedzenie?
Nie mieliśmy czasu zjeść, Stella nas wyrzuciła.
Tak, to lunchboxy. Jak chcecie, możecie je zabrać. Nie są już nam potrzebne.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
A o wzajemnej pomocy pomyślimy. My pomożemy wam ze Stellą, a wy pomożecie nam z Red Evils. O, dziewczyny, zostańmy przyjaciółkami. W tej willi wszyscy nienawidzą was i nas. No, króliczki, po prostu nam powiedzcie. Okej, koteczki, zgoda. Dobra, dziewczyny, musimy iść. Mamy teraz trening. Do zobaczenia. Mówiłam, że króliczki nam pomogą. Ale musimy się rozprawić z Red Evils. A ja się wcale nie boję Red Evils.
Ktoś chce ciasteczka?
Tak. Cześć, Timur.
Hej dziewczyny, czemu znowu się spóźniłyście?
Mamy pewne problemy z koszykarzami i koszykarkami. Tak, Red Evils postanowiły nam odbić chłopaków.
Mówicie serio?
Tak, naprawdę, Timur. Dobra, nie mówmy już o koszykarzach i Red Evils. Mamy trening. W Y G R A N A, wygrana! Króliczki są najlepsze! Timur, dołącz do nas. Jeszcze raz. W Y G R A N A, wygrana! Króliczki są najlepsze! Jesteśmy super!
Jesteśmy super!
Jestem w szoku. Pierwszy raz koszykarze byli dla nas tacy mili. Zjedli wszystkie nasze ciasteczka.
I co, żałujesz ciasteczek dla takich przystojniaków?
Dziewczyny, jesteśmy na dobrej drodze do sukcesu. Stella, a co ty tu robisz?
Czekam na was, Red Evils. Koteczki Shona i Zaka wykopałam z willi. Wy jesteście następne. Stella, mamy super nastroje, przestań je psuć.
A co my zrobiłyśmy?
Za co nas wyrzucasz? Hałasujecie w nocy, czy nie wiecie, że noc służy do spania? Słuchaj, zorganizowałyśmy własną inicjację koszykarek. Tak, świętowałyśmy.
Czy to jest zabronione?
Świętowanie w nocy, kiedy wszyscy śpią, jest zabronione, Red Evils. Jeszcze jedno ostrzeżenie i opuścicie willę. Wszystko jest super oprócz niej, oprócz Stelli. A kiedyś się przyjaźniłyśmy.
To było kiedyś.
Dziwne, ani jednej wiadomości od Diany.
Kitty do mnie też nie pisała, pewnie mają trening.
Nie poszliśmy na lunch, na pewno tam na nas czekały.
Trzeba z nimi porozmawiać.
Wiecie co, nie powinniśmy zostać na lunchu z Red Evils. Ale dziewczyny miały pyszne ciasteczka.
To co powiemy króliczkom? Czemu nie byliśmy na kolacji? Powiemy, że ciężko trenowaliśmy i zapomnieliśmy.
Timur potrzebuje pomocy. Który kostium kąpielowy jest lepszy? Chcemy iść na basen, żeby poprawić sobie humor. Koszykarze tak nas rozzłościli. Tak, nie chcemy się z nimi spotkać. Wygląda na to, że nigdy nie będę z Zakatem.
Diana, wszystkie kostiumy są super. Dziewczyny, jesteście króliczkami, super wyglądacie na plaży.
Timur, twoje słowa są jak balsam dla duszy. Jak dobrze, że mamy maskotkę.
Dzięki za komplement, ale tęsknię trochę za koszykówką. Ale nie martwcie się, dziewczyny, nie opuszczę was.
Nie boimy się, jak odejdziesz, przyjdzie ktoś lepszy. Nat, co się z tobą dzieje? Maskotka nie zrobiła nic złego. Dziewczyny, ubierajmy się, bo w końcu nie pójdziemy dzisiaj na plażę.
Dziewczyny, przyjdziecie, to przebieranie zajmuje masę czasu.
Jesteśmy gotowe. Timur, jak ci się podoba mój nowy kostium? Mi też się podoba ten kostium. Dziękuję bardzo, Diano, że mi go dałaś. Timur, czy mi to pasuje lepiej niż Dianie? Kupiłyśmy z Dianą takie same kostiumy kąpielowe, bardzo go lubię. A ja mam tęczowy kostium, podoba ci się?
Oj, dziewczyny, robi się gorąco. Nigdy nie widziałem tyle piękności w jednym pomieszczeniu.
Dziewczyny, sądząc po reakcji Timura, wyglądamy bosko. Timur, idziesz z nami na basen?
Takie dziewczyny jak wy potrzebują ochrony, idę z wami.
Już lepiej jak się opalacie, niż jak gadacie. Ble, ble, ble.
Bla, bla, bla.
Czuję się jak królowa, bo dzisiaj pierwsze skorzystałyśmy z leżaków.
Tak, jesteśmy królowymi.
Tak, jesteśmy królowymi.
Stella idzie.
Nie boimy się jej, króliczki nas obronią. Co tutaj robicie? Mieliście opuścić willę. Króliczki nam powiedziały, że zostajemy w willi. Nie mówiły tak. Mówiły. Wygląda na to, że kłamiecie, koteczki, ale to do was podobne. Idą króliczki, zaraz je zapytamy. Pytaj, pytaj, Stella.
Pytaj, pytaj, Stella.
Króliczki tu są i koszykarki, chyba będzie jakaś drama. Dziewczyny, tam leżą upadłe gwiazdy. Nigdy nie myślałam, że będę ich nienawidzić. Wcześniej z nimi rozmawiałyśmy. Złaźcie z leżaków, to nasze materace. Króliczki, nigdzie nie idziemy.
Króliczki, nigdzie nie idziemy.
My pierwsze zajęłyśmy leżaki.
Potrzebujecie pomocy?
Timur, same sobie poradzimy. Kiedy króliczki przychodzą na basen, musicie stąd iść, Red Evils.
Red Evils.
Dziewczyny, mam pytanie. Kto pozwolił koteczkom wrócić do willi? Stella, a kto ci pozwolił wygonić koteczki z willi? Diana, sama byłaś przeciwna koteczkom, źle się zachowały, nie pasują tutaj. Stella, w willi jest więcej problematycznych osób niż koteczki. Jeżeli chcesz się czymś zająć, to zajmij się tym. One są niegrzeczne i bezczelne. Nie tylko jedzą lunch z naszymi chłopakami, ale też zajmują nasze leżaki. Słyszałyście? Wiedzą o lunchu. To, to bardzo fajnie.
To bardzo fajnie.
Dziewczyny, wszystko idzie zgodnie z planem. Red Evils liczę do trzech i macie stąd iść. Raz, dwa, trzy. Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy.
Jutro tu będą nasze leżaki. Osobiste.
I nie ważcie się na nich siadać.
Co za, co za paskudne dziewczyny.
Co za paskudne dziewczyny.
Dziewczyny, a ja was będę ochraniał.
Dziewczyny, zróbmy sobie selfie. Niech koszykarze zobaczą, że miło spędzamy czas na basenie. Maja, miłego odpoczynku, dziewczyny. I naprawdę nie powinnyście współczuć koteczkom. Dziewczyny, nie powinnyśmy współczuć koteczkom? One się nam przydadzą.
No i jak? Wyglądamy dobrze.
Ta, super, tylko mi się ta moda nie podoba. Jakiś misiej w ogóle. To co, idziemy do króliczków?
Ta, tylko zadzwonię. O, a króliczki spędzają czas przy basenie. Bez nas!
To chodźmy z nimi porozmawiać. Wygląda, jakby były na coś złe. Tylko na co? Chłopaki, idę z wami. Chodźmy.
Króliczki po prostu załatwiły Stellę. Koteczki, dajcie nam przejść.
Koteczki, dajcie nam przejść.
A to właśnie z nimi chciałyśmy się rozprawić. Co, pójdziemy pogadać Red Evils? Wy jesteście takimi oszustkami, co wy sobie w ogóle myślicie? Jesteśmy koszykarkami. Nie pozwolimy się obrażać.
Chcecie porozmawiać? Dobra, zobaczymy, kto wygra.
Teraz to będzie ciężko.
Pogadajmy za willą, żeby Stella nas nie zobaczyła. Chodźmy.
Chodźmy.
Dziewczyny, umiecie walczyć? No tak, o!
No tak o.
Chodźcie, skopiemy im tyłki. Zobaczcie, koteczki dotrzymały słowa. Niech pokażę Red Evils, gdzie ich miejsce. A ja bym chętnie dołączyła do koteczków i ustawiła te Red Evils. Ale jesteśmy dziewczynami, damami.
Dziewczyny, a gdzie wasi faceci? Zapomnieli o was czy co?
Nasi chłopcy nas nie interesują.
Nasi chłopcy nas nie interesują. Dzisiaj odpoczywamy.
To dlatego króliczki nas nie zaprosiły, spędzają czas z maskotką. Zobacz, jak się relaksują.
To tyle, Timur. Nazbierałeś sobie. Skopię mu tyłek. Chciałbym to zobaczyć, Big. Gdzie idziecie? Dziewczyny odpoczywają.
Co? Za kogo się uważasz, maskotko?
Kitty, tutaj jestem.
Dziewczyny, dajmy im nauczkę. Tomas, tutaj jestem, za daleko od ciebie. Timur, dziękujemy, że trzymasz obce osoby z dala od naszych leżaków.
O czym ty mówisz, Maja? Jesteśmy obcy?
Od dzisiaj jesteście obcy.
Co zrobiliśmy? Czemu nas tak traktujecie?
Dobra, chłopaki, rozejdźcie się.
Chcemy wiedzieć, co zrobiliśmy.
A nie wiecie?
Nie macie odwagi się przyznać? Czemu nie przyszliście na obiad? Nigdy nie przegapiacie obiadu. Co się dzisiaj wydarzyło?
Niedługo zawody, trenowaliśmy. Bez przerwy rzucaliśmy piłką do kosza. Bez odpoczynku. Ta, dokładnie, bez przerwy.
Kiril?
Chłopaki wszystko wyjaśnili, co mam jeszcze dodać?
Chłopaki, wynoście się stąd, zejdźcie nam z oczu. Jesteście tchórzami, nie macie nawet odwagi powiedzieć nam prawdy. Wszystko wiemy, bałwany, wiemy o waszym pikniku z Red Evils. Smakowały wam owoce i ciasteczka? Jesteście tacy dziwni chłopaki.
Mówiłem wam, że to zły pomysł.
Skąd one wiedzą?
To naprawdę koniec.
Dziewczyny, jak skończycie się opalać, to przyjdźcie do nas i porozmawiamy. A a kiedy skopiemy tyłek maskotce? Chyba w ogóle.
Dobra, chłopaki, to nie jest najlepszy moment. Dziewczyny, jak będziecie chciały pogadać, to przyjdźcie.
Oj, chłopcy się obrazili. Dobrze im tak. Już dawno zasługiwali na nauczkę. I co zrobimy z Red Evils? Zastanowimy się, na wszystko przyjdzie czas. Dziewczyny, czy my stałyśmy się złe? Nie, Nat, stałyśmy się sprawiedliwe. To nasi chłopcy. Kochani, wyobraźcie sobie, Red Evils chcą ukraść naszych koszykarzy. Ale na pewno wymyślimy, jaką dać im nauczkę. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
Watching, I didn't mean to sneak around, but now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found. You try to hold me back.